Szanowni Państwo, bardzo miło mi jest wszystkich przywitać. Spotykamy się tu z okazji rocznicy wyjazdu z Kielc plutonu wartowniczego na Westerplatte, wystawionego przez IV Pułk Piechoty Legionów w Kielcach.
Oddział, prezentuj, broń! Poczet sztandarowy do wciągnięcia flagi państwowej na marsz, marsz! Do hymnu! Po hymnie! Na ramię, broń! Do nogi, broń!
Szanowni Państwo, teraz przedstawiciel Muzeum Westerplatte przypomni o kontaktach z ostatnim Westerplatczykiem, świętej pamięci majorem Skowronem i jego przesłaniu w sprawie pamięci o obrońcach Westerplatte.
Dzień dobry Państwu. Ja z majorem Skowronem mam związane takie wspomnienie osobiste troszeczkę, mimo że miałem okazję poznać go bardzo krótko. Dokładnie 2 lata temu, w 2012 roku, z okazji swojej obecności na ówczesnej odprawie.
Zupełnie przypadkiem spotkałem go w kościele garnizonowym na mszy. Następnego dnia na placu podczas apelu miałem okazję ściskać mu dłoń, nie wiedząc wtedy, że to jest ostatni raz, kiedy widziałem go żywego i kiedy ktokolwiek z naszego stowarzyszenia miał okazję oglądać majora Skowrona żywego. Natomiast co utkwiło mi w pamięci w krótkiej rozmowie z nim, kiedy udało nam się wśród wielu chętnych do porozmawiania z nim, udało mi się zamienić z nim parę słów, powiedział, że to jest bardzo ważne, żeby pamiętać, żeby być może kiedyś udało nam się stworzyć fizycznie Muzeum Westerplatte, o co nasze stowarzyszenie walczy od wielu lat, ponieważ nie istniejemy fizycznie jako placówka, istnieją zbiory wspaniałe, istnieje pamięć i właśnie te słowa majora Skowrona, które wtedy powiedział, które zamieścił w swoim apelu, który napisał na kilka miesięcy przed śmiercią, te słowa powinny stać się dla nas wyznacznikiem, tak? Wyznacznikiem tego, żeby zachować pamięć. Zachować pamięć o ludziach, którzy w godzinie próby, jeżeli tak można zacytować Danutę Siedzikównę Inkę, którzy w godzinie próby zachowali się jak trzeba. I takich ludzi, tutaj nie tylko mowa o obrońcach Westerplatte, takich ludzi, takich Polaków było wielu. I jako pokolenie już wolne od konfliktów, wolne od wojny, powinniśmy pamiętać o ludziach, dzięki którym teraz mówimy po polsku, tak? Dzięki którym możemy z dumą wznosić naszą flagę narodową na maszt, cieszyć się orłem, cieszyć się naszym językiem. O takich ludziach powinniśmy pamiętać i przesłaniem majora Skowrona było to, żeby w imieniu jego kolegów, z którymi, jak sam się wyraził, miał zaszczyt bronić polskiej ziemi na Westerplatte, żeby w imieniu jego kolegów każdy na miarę swoich możliwości dokładał wszelkich starań, abyśmy pamiętali, skąd jesteśmy, skąd się wzięliśmy, kim jesteśmy, jakim językiem mówimy. To było jego przesłanie, które staramy się realizować i jako zarówno Muzeum Westerplatte, które w 2009 roku major Skowron swoim podpisem niejako powołał do życia, ówcześnie jako jeden z trzech ostatnich żyjących obrońców, Jako Muzeum Westerplatte i Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej, no, staramy się przynajmniej przechowywać tą pamięć, przechowywać chociażby najdrobniejszy kawałeczek historii w postaci zdjęcia, dokumentu, pamiątki. I dlatego tak cenne dla nas jest to, co dzieje się w Kielcach, to, co robi grupa rekonstrukcyjna, co robią ludzie. Dla nas wybitnie cenna jest ta pamięć, no, na którą niestety nie można liczyć na Pomorzu. I generalnie można powiedzieć, że tendencje u nas są w tej chwili w stowarzyszeniu takie, że gdyby kiedyś miało rzeczywiście i mogło powstać Muzeum w Westerplatte, to jesteśmy przekonani, że chyba prędzej mogłoby się to stać w Kielcach, aniżeli w Gdańsku. I tak, <laughs> na koniec jeszcze raz tylko chciałem przypomnieć właśnie o tym, żeby pamiętać, żeby po prostu pamiętać i bronić pamięci, bo to jest dla nas najcenniejsze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Za chwilę Zbigniew Kowalski, odtwarzający dziś postać dowódcy 4. Pułku Piechoty Legionów, złoży meldunek.
Oddział na moją komendę. Baczność! Na ramię broń! Prezentuj broń! Na prawo patrz! Panie profesorze, Zbigniew Kowalski w imieniu rekonstruktorów zebranych na pierwszym Forum Rekonstrukcji Historycznej Kielce 2014 melduje gotowość do apelu i inscenizacji obrony drugiego ataku na Westerplatte.
Drużyna na ramię, broń! Do nogi, broń! Spocznij!
Trzeba wczuć się w atmosferę tamtych dni. Już rok 1938 był gorący pod względem politycznym w Europie. Wiosna 1939 roku nie była spokojniejsza. Ludność cywilna w porywie serca zbierała pieniądze na zakup broni dla Wojska Polskiego i przekazywała je na uroczystych apelach.
Ofiarny grosz zmienił się w element siły materialnej, która tu zostaje i będzie służyła ojczyźnie. Serdeczna myśl i polskie serce również tu zostaną, jako walor moralny. Będzie on stale towarzyszył wszystkim żołnierzom, uczącym się tutaj, zdobywającym swe sprawności w czasie pokoju i będzie również wśród chmur zwycięstw. Zwycięstw w boju. Niechaj to piękne dzieło, które tu powstało, będzie przykładem mądrej, przewidującej obywatelskiej myśli państwowej i przykładem twardej, silnej woli, która umie swe zamierzenia realizować.
Lewo, zwrot. Do flagi państwowej, marsz!
Ten tak entuzjastyczny nastrój społeczeństwa tu, w centrum Rzeczpospolitej, jaki można było zaobserwować, nie jest czczym frazesem. Jeżeli będzie potrzeba zadokumentować czynem, to ten nastrój, ta siła i moc potroi się i dziesięciokrotnie powiększy, albowiem twardy tu jest lud i wie, że przemoc tylko zdecydowaniem, odwagą, dyscypliną i poświęceniem bez granic można zwalczyć skutecznie. Wiwat armia! Wiwat naczelny wódz!
Panie prezydencie Artwiński, zebrani obywatele, mieszczanie miasta Kielce, wasza ofiara docenioną będzie. Przyrzekam w imieniu zebranych tu żołnierzy, że nie tylko będziemy dbać o tę broń, ale w razie potrzeby będziemy umieli jej użyć. Na chwałę Rzeczpospolitej! Niech żyje nasza ukochana Rzeczpospolita Polska! Drodzy Państwo, dzięki grupie rekonstrukcji historycznej ludności cywilnej, która przyjechała do nas aż z Mławy i z Warszawy, i zaraz będziemy mieli całe kontakty internetowe z całej Polski, mogliśmy wczuć się w atmosferę tamtych dni. Wtedy ludzie naprawdę nie z przymusu, a z porywu serca obdarowywali wojsko tym, co mogli kupić za swoje kieszonkowe, za swoje pensje. Oczywiście nie wyręczali w tym państwa, ale żołnierze czuli, że są siłą narodu, który chce, aby armia ich broniła. Wpływało to na pewno na morale i bardzo znacznie przyczyniło się także do postawy żołnierzy polskich w 1939 roku. A teraz, drodzy Państwo, dla Was mała defilada i jednocześnie przestacjonowanie naszych żołnierzy w obszar, w rejon inscenizacji. Za pół godziny od tej defilady będziemy mogli wziąć udział w inscenizacji. Dziś dla Państwa przewidzieliśmy odparcie drugiego ataku na Westerplatte. To jest ten drugi atak, który skończył się o 12:30, mniej więcej w tych godzinach, jak my tu dzisiaj jesteśmy, we wrześniu, 1 września. A więc oddział na ramię, broń! W prawo, zwrot!
Za mną! Marsz!
Proszę bardzo.